Dobra, zaraz będzie, zaraz będzie, yo, yo, yo. Ale będzie ten. Ale będzie filmik dzisiaj.
To jest normalnie wstęp, chłopie.
To jest... <laughs>
Wstęp, będą napisy, co będziemy robić, a potem no.
Yo, jadą! Jadą! Let's... Kurwa, wszyscy mini się schylają albo omijają. Nie, nie, podchodzą pod kamerę, nie? Zajebiste. Zajebiście ludzie to czasami są. Podziwiam.
Nie, no nie, nie ma żadnych dobrych, jak na razie. O dobra, to już wygrał wszystko. <laughs> Typo na takim mini kładzie sobie pojechał dla dzieci.
Co jest kolejny dziwny motor? Czekaj, czekaj. O, to są podwójne, to są podwójne. Dwie osoby.
Jest. O dobra, jeden dobry. Właśnie ten. Drugi.
Już.
Cross, cross. Czwarty.
Ile kurde toj tam jest, ty?
Piąty.
Ej, zobacz, ile tam te toi jest. Jaka armia!
Drugi cross. Trzeci cross. Typo z Basili se przyjeżdżał teraz.
Co?
No, na motocyklu. Albo z Lastrady, coś z chyba. Bo ja to chyba.
Dobra, myślę, że starczy jak na 2,5 minuty.
No, bo to dopiero wstęp.
Ej, to już jest koniec, to już jest koniec chyba. Ej, to już koniec chyba zaraz.
Tak, bo już ja jedzie policja.
Dobra, koniec!